Oho, dawno nie zaczęliśmy cutscenką.
I know this thing's a major cultural artifact, but it's bad for the community.
Dokładnie. U. Chciałbym tak umieć. Ping. No i tyle z piekielnej bramy. Myślałem, że ogromny bank będzie. Ej, skąd się tam wziął? Houdini? Czy co?
You get it back?
That's one sword.
Jep.
And one to go.
Tłumaczenie.
Need some company?
O tak, tak, będziesz rozpraszał go cycami, to pomoże.
I think you better help the others.
No nie, weź.
Try to get them as far away from here as possible.
Choć fakt, mnie też by rozpraszała.
Got it.
W końcu dotarliśmy. Tak, proszę państwa, witam! Zagrajmy w Devil May Cry 4. Misja 18. Niszczyciel, pokonaj zbawcę. Ho, ho, ho. No, to będzie mocne. Doładujemy się może. Ulepszymy giwery. Jak widzicie, no, zagrałem, poprawiłem wyniki, trochę więcej dusz mam do wydania. To warto. Pokażę wam trik, jak załatwić. O, to też warto kupić, bo będziemy tego często używać. Dobra, tyle. Tak, ta jedna wielka ta misja to będzie jedna wielka gra z bossem. Nienawidziłem tej misji, bo ciężko się ogarnąć, o co w tym dokładnie chodzi. Ale spokojnie, już to przeszedłem. Przepraszam, przerwę na wybicie. Już to przeszedłem i pokażę wam jak. Przy okazji odkryłem jeszcze trik, jak to zrobić, zobaczymy, czy zadziała. No, zaczynamy. Bez zbędnych szczegółów. A jak się tam dostał?
You destroyed the Hellgates. Yeah, it kinda tainted the view.
Dokładnie.
So, you ready to fight now or what? You traveled this far to fight me.
No, szmat drugi to był.
You could never touch the power of a savior.
Nie dotkniemy go mocy?
Sounds like you're overcompensating. Besides, I didn't want you to get a crick in your neck for looking down at me.
I kill you!
Silence! What would it take for you to alter your position? <laughs> How about
Dokładnie. O! Puk.
<laughs> Ran jak ich leje. Ping. O, szpagat umie, no no.
So, you ready to eat your words?
Dotknął. <laughs>
Do as you wish. Your attempts are futile.
O, zarysował. A nie, to tam jeszcze Dantego. O! Aj, nie ma tam dziadka. Szkoda.
The true form must be inside.
Mhm.
Looks like it's up to me to take care of Ugly Hair.
O tak. Wczytywanie. No tak, jaka była jeszcze. O! Już szczerze mówiąc wskazuje, w co mamy strzelać. I w ten sposób otrzymaliśmy Yamato. Tej karty używał brat Dantego. Za jej pomocą można otworzyć i zniszczyć wrota piekieł. I otrzymujemy nowy styl. Tak zwany mroczny zabójca. Weźmiemy pistoletem na razie. O, to warto rozwalać, bo ładuje nam Devil Trigger. O. Weźmiemy miecz. O, uwaga! Ej! A, fuck. Chwileczkę. To tu się szło. Bodajże. Haha, tutaj jesteśmy. Na górę. O, tych nie lubię. O nie, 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 nie możesz przerwać. Aj. O. I obezwładniony, super. Skoro leży, to możemy mu załatwić czułe punkty. Tylko musimy się śpieszyć, bo może wstać. Hop. Rozwalamy je. Na ciebie nie mam czasu. Zignorujcie go. Nie, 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 właśnie. Dobra. Weźmiemy to na chwilę. Dobra, później załatwimy. Gdzie to jest? Tutaj. Hop. Plecy mu rozwalimy teraz? Nie! Super. To są najtrudniejsze. Dobra, odpuszczamy sobie ich. Szybko. Hop. O, na V trzeba uważać też na te faulty, czy jak to się nazywa.
O, wstał. No, musimy te kulki rozwalić na jego ciele. Dwie mamy z głowy już. A, nie, nie, to. Chciałem Devil Trigger. Musimy uważać. Pudło. Aj! Szybko na rękę? Dobrze. Rozwalimy mu to. Aj! Potrzebuję na swojego rowala. Da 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 super! Dobra, schodzimy z jego ręki. Ale się da, bo nie wiem szczerze. A, możemy mu jeszcze czoło rozwalić. Potem przejdziemy do kolejnego etapu. Ale proponuję najpierw jego rękę rozwalić jeszcze. Zejdziemy? Dobra, rozwalimy mu czoło. Przejdziemy do kolejnego etapu. Ding. Ja, skydiving. Uj. Chciałbym skydiving. Unik. No cóż, to jeszcze nie to. Jeszcze zostały 3 do rozwalenia. Aj. No, atakuj ręką. A, stąd też możemy. O, teraz mu się zachciało, co? Oj, niedobrze. Dobra. Udało się jakoś. No celuj do... Nie może celować, czy co? Oj, oj, dobra, dobra, dobra. Na nich nie możemy tracić czasu w ogóle. Ty mi w ogóle radzę nie przejmować się Angelami. Aj, nie ta ręka. O, zrzucił nas, super. Lepiej podładujemy się jako demon. Nie, znowu od nowa plansza. Nie na tą rękę.
Na szczęście zgniótł nam tego w zamian. Ej, chciałem strzelić tę kulę, aj. Oj. Dobra, schodzimy stąd. O, teraz mi się zechciało tą ręką. Hop. Dobra, super, ramię. Zostały mi jeszcze nogi do załatwienia. Aj, a. O, może ich załatwią. No, chciałem kulę. W pewnym czasie są wkurzający. Dobra, zastosuję chyba mój trik.
Don't make me laugh.
Aj, nie wyszło. Aaaa, fuck. Muszę zejść niżej. Muszę jego nogi załatwić. Rany, nienawidzę tej misji. A nie, no durne. O nie, tylko nie to. Oj, o nie, rozwalił to, tam była armata, bo przyspieszył proces. Aj, nie działa, niedobrze. Trochę dłużej będziemy na tym, aj. No ładnie, trochę tu pobędziemy teraz, bo te nie działają. No, strzelaj w te, no! Idiota. No, durne. Musimy przejść do innego etapu, jak mi się uda. Czemu to nie działa?
Dobra.